Przyciemnimy. 92 minuty pływania. Jak pewnie się domyślacie, jesteśmy na kolejnej nowej wodzie. Myślałem, że to będzie fajna, przyjemna, prosta, mała leśna woda. A okazuje się, że nie będzie to takie proste, bo jest to głęboka na 7, 7,5 metra zwykła misa. Po prostu brzegi schodzą mega stromo do środka. Na środku mamy głębokości 7, 7,5, 6,5. No cała woda po prostu wygląda jak wanna. Dobierałem sobie jakieś azymuty na brzegach, jakieś punkty odniesienia, zwalone drzewa, super to wszystko wygląda, ale wpływasz pod to drzewo po prostu na pionowej ścianie. No będzie ciężko. Naprawdę myślałem, że to będzie fajny, przyjemny wyjazd. Przyjemny będzie na pewno. No myślałem, że będzie łatwiej. No wytypowałem 4 miejscówki. Postawimy po prostu na te głębokości, które tutaj są. No nic nie będę czarował, nie będę łapał na tych stromych górkach. Nie znalazłem nawet 30-40 cm blatu.
No nic, no skoro tutaj jest tak głęboko, no to po prostu ta ryba chyba jest nauczona na takich głębokościach żyć, żerować i funkcjonować. Zobaczymy. Szykuję zestawy. No i wywozimy, no. Zobaczymy się przy wywózce, pokażę wam, jak to dno wygląda i na co będę łapał. Ale przyznaję, głowę mam trochę popsutą. Ale walczymy. Zawsze chciałem tu przyjechać. Pora odbębnić swoje. Zobaczymy. Siemaneczko. Dosyć nietypowa akcja. Muszę wam się przyznać. Wczoraj już kompletnie nic nie nagrywałem. Przez cały dzień lało. Jak tylko przyjechaliśmy, popływałem, tak jak wam nagrałem. Zaczęło lać. Na szybko w namiocie poszykowaliśmy zestawy, powywoziłem. Zaznaczyłem sobie jeszcze źle miejscówkę. Płynę sobie na GPS-ie pod drzewo. Chwilę nie patrzę, łódka mi wpływa w to drzewo. Nie wiem, jak ja to zaznaczyłem. Odplątywaliśmy żyłkę. Też się trochę zniechęciłem. Człowiek zmęczony, nerwowy. Olałem tą kamerę, żeśmy posiedzieli sobie z tatą, trochę się zresetowali w tym deszczu. No dzisiaj wstałem już trochę z innym nastawieniem. Popijam sobie właśnie z tatą kawkę. Przeżywam tą wodę. Jak bardzo... O, muszę przyciemnić. Przeżywam tą wodę, jak bardzo jej nie ogarniam. Bo to jest masakra, naprawdę.
Taka głęboka wanna, nieduża. Czy stawiać na tych 7 metrach, czy szukać wypłyceń, których praktycznie nie ma, nie wiem. No ale tak sobie siedzimy, gadamy. I jak widzicie, brakuje mi jednej wędki. Siedzę sobie i w pewnym momencie zaczyna jechać. Nie wierzę. <clears throat> Rybka stawiała z początku fajny opór, ale po chwili holu zorientowałem się, że to będzie mały karpik. No ale jest. Trafiony, zatopiony. Mamy rybkę z kolejnej wody. Wyjechał Sweet Mix. <clears throat> Zaraz wam go pokażę. Dopiję szybko kawkę, bo już końcówka. I zaprezentuję wam kolejną rybkę z nowej wody PZW. Słuchajcie, widać, że tutejsze rybki są mega głodne. Bo tak Roniliga jeszcze nigdy nie miałem zapiętego. Przeszedł mu hak normalnie na wylot przez pysk. Masakra. Pięknie zapięty. Tak jak przed chwilą wam mówiłem, pokażę wam szybko rybkę. No normalnie bym mu odpuścił tą sesję, bo jak dla nas karpiarzy nie jest on do końca wymiarowy do sesji. No ale jak wiecie, ten sezon polega właśnie na podbijaniu nowych, nieznanych dla mnie wód. Dlatego każda rybka zasługuje na króciutką sesję i prezentację. Także kolejny mój leśny kabanek. Nie spodziewałem się absolutnie żadnego brania. Naprawdę byłem cholernie zniechęcony do tej wody. Ale jest super, dało mi to nadzieję. Dostałem lekkiego kopa, także zaraz zakładam wodery, robię spacer dookoła wody, szukam wypłyceń. Rybka wzięła z najpłytszego miejsca, które udało mi się tutaj znaleźć, zaraz przy zwalonym drzewie. Oczywiście kuleczka Sweet Mix, niezawodna. Każda woda daje mi rybę na tą kulkę. No i mamy kolejną rybkę. Niedużą, ale daje mi to nadzieję. Wypuszczamy go i biorę się za robotę. A on niech rośnie. Chyba że go ktoś złapie i zje.
Uroczyście wypuszczamy pierwszą moją rybkę z tej wody. Rybka jeszcze nigdy nie kuta. Wracaj do domku swojego. Pamiętajcie, zawsze łowimy i wypuszczamy. Dobra, dzisiaj się trochę bardziej przyłożymy do postawienia zestawu. Pogoda jest dużo przyjemniejsza, ja się trochę odmuliłem. Idziemy w te zwalone drzewa, przy których będę stawiał zestaw. Stanę po prostu na brzegu, dopłynę tutaj łódką i będę pomalutku odpływał od brzegu. No i starał się położyć na najbardziej płaskim terenie. Ok, tak się prezentuje miejscówka, z której wyjechała mi ta mała rybka. Tylko mówię, wczoraj wywoziliśmy to na szybko. Jeszcze coś mi się źle zapisała lokalizacja, wywoziło mi w same drzewa. Dzisiaj sobie dokładnie opływałem tą całą miejscówkę. Zaznaczyłem sobie nową lokalizację. No i wywozimy zestaw. Dopłyniemy tutaj na fajne 3-metrowe wypłycenie.
Mamy 3 metry. Fajnie płasko, bardzo delikatnie zgłębia się do środka wody. Wcześniej myślałem, że te zarysy to są gałęzie, wiecie co? Aż nie pojawił się drapieżnik i nie zaczęły wyskakiwać z wody małe srebrne rybki. Nie wiem, czy to jakieś słonecznice, czy co. Ale jest tego mnóstwo po prostu w tym drzewie. No i samo to, że te zarysy... Czekajcie, bo nie wiem, czy mnie widać. No i samo to, że te zarysy raz się pojawiają, raz nie. Więc to na pewno nie są gałęzie. Poza tym przypatrzyłem się, że to drzewo wchodzi do wody w trochę innym kierunku, także jesteśmy przed nim. Wrzucimy sobie... Nie widać mnie? Wrzucimy sobie punktowo z 15 kuleczek. Oczywiście przynęta ta sama, zostaje Sweet Mix na Ronirigu. No i dobra, niech szukają. Od razu popływałem sobie, znalazłem pod drugim brzegiem drugą miejscówkę. Też fajna, bardzo łagodnie wzniesienie na 4 metry. Nie ma tam jakiegoś stromego spadu, fajnie mi się delikatnie wypłyca. Także powinno być wszystko ok. Idę do taty, zwinę drugą wędkę i zaraz pokażę wam drugą miejscówkę, gdzie wywozimy. Dobra, będziemy wywozić drugą wędeczkę w nową miejscówkę. Leci tutaj 15 monsterek na łamanym sztywniaku. Przypon, którego absolutnie nie trawię, ale chłopaki mnie z sito składu namawiają, żeby spróbować, że naprawdę pięknie selekcjonuje i zapina to ryby. A że lubię kombinować, jestem ciekawski, także z chęcią go wypróbuję. Mam nadzieję, że się przekonamy, jak się spisuje. Dobra, lecę w tamto miejsce.
I zaraz zaprezentuję wam drugą wywózkę. No i dobra, lecimy z kolejnym zestawem. Z monsterkiem. Na to wypłycenie, które udało mi się przed chwilą znaleźć. Nie wiem, może uda się to pokazać. I wychodzimy na 4 metry. O, fajny, równy, łagodny spad. No i słuchajcie, wypływamy teraz z tatą z zestawem. No i dosłownie, ile to mogło być? 25 metrów, 30 metrów od brzegu?
No, to jest 25.
Napłynęliśmy na piękną góreczkę, fajną, z bardzo płaskim wierzchołkiem. No zarąbista miejscówka, łagodne spady dookoła. Przez cały czas tata mi mówi, że tutaj rybki się chlapią jakieś. No i faktycznie napłynąłem, widać dużą ławicę drobnicy nad tym wypłyceniem. No postanowiłem, że postawimy tutaj lewą wędkę taty na to wypłycenie. No nie ma tutaj takiej miejscówki. Opływałem wczoraj naprawdę sporo wody. Nie wiem, jak ja to ominąłem. Może dlatego, że bardzo skupiłem się na opływaniu brzegów. Nie spodziewałem się, że tutaj w tym prawie 8-metrowym dołku będzie takie fajne wypłycenie. No bardzo atrakcyjna miejscówka. Nie odpuścimy tego. Przeniesiemy tutaj lewą wędkę taty. No a prawą postaram się też gdzieś znaleźć pod brzegiem jakiś łagodny spad. No ewidentnie zmieniam taktykę. Ta rybka, która wzięła z tego wypłycenia, dała mi sygnał, żeby odpuścić te 7-metrowe doły. Może źle robię, że wszystko przenoszę, ale no 4 metry wypłycenie to też nie jest nie wiadomo jakie wypłycenie. Także to też jest w miarę głęboka woda. No kombinujemy. Każdy zestaw w sumie będzie na innej głębokości prawie. Ale odpuszczam ten dół. Odpuszczam ten dół, ten głęboki rów. Dobra, wracam łódką do brzegu.
Ale tego karpika też dostałeś z 4 metrów, nie?
3 coś tam jest.
No, no.
Wracam do brzegu, przezbroimy taty wędkę, zaraz założymy świeżą kuleczkę i pokażę wam to wypłycenie, co udało mi się znaleźć. Słuchajcie, mamy branie na tą wędkę na wypłyceniu, którą przed chwilą wywiozłem. No ewidentnie rybki chodzą po wypłyceniach.
Ale tam w gałęzie idzie.
Romcio, jakbyś mógł, to byś nagrywał, nie? Chociaż chyba nie ma potrzeby, daj podbierak. Nie jest duży. O, to też będzie podobny rocznik do tamtego.
No taka zarybieniówka, tak jak mówiłeś.
No ewidentnie małe ryby nam wchodzą. Ale fajnie, że coś się dzieje.
No i mamy to.
Mamy kolejną rybkę. Miejscówka pół godzinki?
A nawet nie.
Pół godzinki i odpaliła. Także fajnie. Pokażę wam szybko tą rybkę z podbieraka. Słuchajcie, po raz kolejny Sweet Mix na Ronnie Rigo.
Jak się nastroszył.
Nieduży karpik, ale fajnie. Zawsze się cieszę, jak długo typowana przeze mnie miejscówka przynosi jakieś efekty. W tym przypadku się też nie pomyliłem. Mamy kolejną rybkę. Robimy swoje, czekamy na te większe. Wypuszczamy. No i bawimy się dalej. Nie tylko po rekordy się przyjeżdża nad wodę. Lecimy z kolejną wywózką. O, taty wędka na brzegu. No jesteśmy w trakcie roboty. A tu fajny odjazd. Przerwała nam robotę. Fajnie, coś się dzieje. Lecimy dalej. Dobra, wywozimy właśnie taty wędeczkę na to wypłycenie, które przed chwilą udało mi się przez przypadek znaleźć. Co to była? Trójka, nie?
Patrzcie sobie. Nie wiem, czy coś tu będzie widać. O, ja się trochę rozjaśnię. Zobaczcie, jak dopływamy na elegancką góreczkę. Dobra, puszczam.
No.
Tutaj czy tam trochę w prawo było?
Nie, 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 w prawo nie.
Tutaj gdzie jestem?
Tak, tak, nawet troszkę w lewo ja bym tam dał. Ja patrzyłem przedtem na te drzewa. Tu stałem.
Dobra, jest dobrze. Po co na spadku? Jest ok.
No.
Dobra, puszczam. No dosłownie 20 metrów mamy tą miejscówkę od nas. Fajne wypłycenie. Płynę teraz łódeczką. Zobaczcie, jak jest płasko. Cały czas pokazuje się w tym miejscu drobnica. O, zobaczcie, jaka ławica. Także ta rybka ewidentnie się tutaj kręci. Może i jakiś karp też podejdzie. Zobaczcie. Dobra, bo moja wędka też czeka na brzegu. Wywiozę zestaw. No w to samo miejsce, mam tam już fajnie zasypane. No i szukamy czwartej miejscówki na taty wędkę. No dzisiaj trochę odżyłem, trochę odżyliśmy, coś się dzieje, jakieś miejsca znajdujemy. Bo wczoraj naprawdę, powiem wam, byłem struty po tym pierwszym sondowaniu. Okej, bierzemy się do roboty. Holujesz?
No mam, ale nie wiem, czy w gałęzie weszło. Weszło w gałęzie.
Powinien wyjść.
Weszło, trzymaj.
Ciągnij, ciągnij.